Tak tylko wyjadę z tego korku, to wam opowiem o moich kamerach. Jak to się wszystko zaczęło. No dobra, więc no na to, że korek się skończył. A jak to się zaczęło? No postanowiłem, że przydałoby się mieć dowód w razie jakiego jakiegoś wypadku. A żeby nikt nie zwalił, że to moja wina. I, i widziałem właśnie kamerki różnego rodzaju. Postanowiłem, że kupię sobie kamerę i sobie zaczepię na kask. Oczywiście poszukałem przez dłuższy czas, jaką kamerę wybrać. Znalazłem na YouTubie coś takiego jak chyba M D osiemdziesiąt czy coś takiego. Taka bardzo mała, gówniana chińska kamerka. Jakiś motocyklista, jak znajdę linka, to wrzucę. Kiedyś dawno temu e, opowiadał, jak on zamontował tą kamerę w kasku i że tam mu jakoś działała nawet w miarę. No i postanowiłem, że coś podobnego zrobię. Kupiłem tą kamerę. Kosztowała chyba coś czterdzieści funtów? Czy pięćdziesiąt jakoś tak. Nie, nie była to bardzo droga kamera, ale to było dawno temu. A, no i postanowiłem, że będę jej używał, nie? Bo długo jej nie poużywałem, bo w praktyce okazało się, że była trochę do dupy. Bo e, po pierwsze miała e, pole widzenia beznadziejne. Te, ta kamera, której teraz używam, ma chyba sto sześćdziesiąt pięć czy sto trzydzieści pięć stopni e, pola widzenia, a tamta miała chyba czterdzieści pięć. Czyli generalnie jakbym teraz jechał, to widziałbym tylko ten samochód biały przed sobą prawdopodobnie. A poza tym nagrywała z, bezna-, z, bezna-, z beznadziejną ro-, rozdzielczością i jakość nagrań był no, koszmarny. Dźwięku nie było. Znaczy był dźwięk, ale to był szum, wycie wiatru, kurde, normalnie, burczenie. Także bardzo szybko się okazało, że ta kamera się nie nada. No poza tym nie była wodoodporna. Ja ją miałem przyklejoną z przodu na kasku, tak jak niektórzy montują na szczęce, nie? Tak jak niektórzy montują e, GoPro. No ale długo z tym nie pojeździłem. Stwierdziłem, że muszę wydać więcej na kamerę, kupić porządną, najlepszą, jaką, na jaką dam radę i, i znalazłem kamerę, która miała świetne tam wyniki, znaczy ten sondaże, reviewsy. Nazywała się Vio P O V kropka H D. Zresztą stąd moja nazwa na, na, na YouTubie, bo właśnie od tej kamery pierwszej, z którą nagrałem, zacząłem nagrywać. E, kamera była ciekawa, ponieważ, e, była to, e, kamera była oddzielnie od jednostki nagrywającej, która miała kabel. Znowu, jak znajdę jakieś wideo z tą kamerą, to wam pokażę. I, i polegało to na tym, że kamera była przyklejona do kasku. E, odchodził od niej taki długi, jakiś półtora metrowy kabel do takiego pudełka, które musiałem wozić w kieszeni. Um, I dodatkowo, żeby mieć dźwięk, e, porządny, a nie, a nie z tego psu, to znaczy na tym kablu był mikrofon, czyli jakbym go upchał do kasku i tak na początku jeździłem, to coś tam teoretycznie mogłem do niego mówić. Jako, jakaś była znowu beznadziejna. Na moich starszych wideo to bardzo dobrze słychać, jak, jaka, jaki koszmar. Zresztą e, podeślę linka, kliknijcie linka, jak, jak tutaj powinien być box, to wam pokażę, jak to kiedyś jeździłem ze starą kamerą. Mam całe nagrania ze sto dwudziestki piątki jeszcze, jak jeździłem sto dwudziestką piątką. Także, e, taka była jakość nagrań i taki był dźwięk. A, e, poprawiłem sobie trochę dźwięk, e, później chyba dołożyłem zewnętrzny mikrofon, ale tak czy siak było beznadziejnie, nie? Ale największy minus tej kamery polegał na tym, że bez przerwy psuł się kabel w tej kamerze, bo, e, od ruchów głowy, nie, tam gdzieś się zagiął tego, był bardzo kruchy w środku, był do kitu zrobiony. I chyba pięć razy mi kabel wymieniali, bo ja reklamowałem tą kamerę, bo z-, e, naj-, najpierw mi się zaczęła wyłączać, nie wiedziałem, co się dzieje, zacząłem kombinować. Okazało się, że jak odpowiednio ruszę kablem, to przestaje nagrywać, nie? I dlatego się wyłącza. Później a, to mi wymienili ten kabel. Miałem przez dwa miesiące spokój, znowu się zepsuł. Znowu podobne objawy. Nie wiem, co tam się stało. Dobra. Znowu mi wymienili. Za jakiś czas się okazało, że dźwięk przestał działać, czyli że, że nie nagrywa dźwięku już więcej. Mówię, kurde, co jest grane? Znowu mi wymienili. No i po pięciu wymianach, przy, przy, jak piąty kabel mi się zepsuł, to za każdym razem musiałem zapłacić za wysyłkę. A że nie wyślę ten, to jest, te, ta część kosztuje kamera z kablem, nie? E, bo jednostka nagrywająca <clears throat> była osobno, także jej nie wysyłałem. To kamera z kablem kosztowała coś sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt funtów, nie? No to nie wyślę jakimś beznadziejnym, e, beznadziejną drugą klasą, tylko musiałem wysłać, e, poleconym, nie? Za, za potwierdzeniem.
Także za każdym razem jakieś piętnaście funtów musiałem wydać i miałem już dosyć, nie? To zadzwoniłem, e, całe szczęście firma była porządna, powiedziała mi, że, że mi wymienią w takim razie, ja mówię, ja chcę inną kamerę, nie? Albo zwrot kasy. No to z-, akurat mieli, to nie była najlepsza oferta, ale akurat mieli Contoura, Contour Plus, nie? A w tej samej cenie, więc ja mówię, no dobra, to, to wezmę. Chociaż gdzie indziej można było kupić, kupić go taniej, ale już miałem, już tak chciałem wymienić tą kamerę na cokolwiek, bo już miałem dosyć, y, tego, że, że no nie mogłem na niej polegać, albo mi się wyłączała, albo dźwięk znikał. Więc dostałem Contour Plusa i wtedy naprawdę zobaczyłem, jak to jest jeździć z porządną kamerą, bo Contour Plus mam do dzisiaj, ciągle jeszcze śmiga, już trzy lata chyba, trzy lata? trzy albo cztery lata, nie no, może nie cztery, trzy lata na pewno. Eee, i, i praktycznie codziennie używana była. Zalałem ją kilka razy, jeździłem w śniegu, w deszczu, we wszystkim i, i trzyma, nie? I jedyny powód, dlaczego kupiłem sobie teraz Drifta, ale do tego przyjdziemy, to to, że e, chciałem mieć wyższą, wyższą jakość. Chciałem mieć e, Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, bo tak to jeździłem siedemset dwadzieścia p, nie? Um, w sześćdziesięciu klatkach na, na konturze, a chciałem właśnie Full H D tysiąc osiemdziesiąt przy sześćdziesięciu klatkach. No a, a niestety żadna inna kamera tego nie robiła. Poza tym chciałem mieć dużo lepszą jakość, e, ze zdjęć w nocy, a niestety na kon-, mimo że Contour od Roama jest i tak o niebo, <laughs> niebo a ziemia, a to jednak, jaka śrubka, to jednak no Drift jest bez, bez porównania lepszy, jeżeli chodzi o, o, o niski poziom światła, nie? Jak jest ciemno, no to jest dużo lepszy. Co tu się dzieje? Tak, więc, więc to była następna kamera. Później kupiłem Roama, dlatego wiem, jak, jaka jest różnica w jakości między Contourem Plus a, a Roamem. Kupiłem Contour Roam. Trochę ponagrywałem, nagrałem trochę zdjęć z wakacji, znaczy trochę filmów z wakacji. E, jak ostro lało, to zakładałem, jak, to była taka moja zapasowa kamera. No ale minusy to, to zdecydowanie jakość w ciemności była pff, no pff, naprawdę kiepsko było. Jak było, już jak, jak tylko się robiło trochę, trochę mniej światła, to wszystko było takie bardzo miękkie, nie? Przy-, cały obraz się robił miękki, taki rozmyty, no, ro-, miękki, rozmyty i tak kijowo to wyglądało, nie?
No a jak było bardzo ciemno, to ziarno i tak dalej, nie? Dlatego no nie polecam, jak ktoś jeździ wieczorami, to do rejestracji nie widać, jest, jest trochę padaczka, nie? No ale miałem tego Roama, wymieniłem go, bo tam coś później się z kartą zaczęło działać. Miałem Roama dwójkę tak przy okazji, dwójkę, żeby nie było. Później zachciało mi się mieć jeszcze jedną kamerę na tył, bo jeździ, przez jakiś czas miałem zamontowanego Roama do tyłu, ale się bałem, że, że zostawię go na motorze i że ktoś mi podpierdzieli, nie? Dlatego wynalazłem tanią kamerę, którą sobie zamontowałem na tył e, mojej Ninja. I to był e, Mobius H D. To jest tania kamera, e, ona kosztuje chyba osiemdziesiąt funtów, a, ale ma rewelacyjną jakość e, w nocy. To mogę, firmuję swo-, swoim, że tak powiem, e, swoją ksywą. Jest naprawdę była lepsza od Contoura, jeżeli chodzi o, o widoczność, nie? Natomiast generalnie to, to też ma swoje jakieś tam plusy, minusy. No nie nagrywa sześćdziesiąt klatek na sekundę, więc zwolnione akcje nie wyglądają fantastycznie i tak, o, piesio. A, więc no mówię, to jako, poza tym dźwięku nie nagrywa i tak dalej, nie? Ale jako dodatkowa kamera na tył sprawiała się idealnie. Zgubiłem ją. Gdzieś źle przyczepiłem, bo przyczepiałem na velcro. Źle przyczepiłem i odpadła. Kupiłem drugą. Też ją zgubiłem w identycznej sytuacji. Powiedziałem, że więcej nie kupię. Ale w końcu kupiłem znowu. O ty, nieładnie. Znowu kupiłem. E, ostatnio właśnie trzecią. I mam nadzieję, że więcej nie będę musiał kupować. Zupełnie inaczej teraz montuję, więc mam nadzieję, że nie zgubię. A kamerą, którą obecnie nagrywam w tej chwili, to jest Drift H D, e, to jest Drift Ghost-S. Kupiłem najlepszą kamerę, jaką mogłem na niskie światło i na właśnie, żeby miała opcję sześćdziesiąt klatek na sekundę, e, przy Full H D, która nie, nie wymaga dodatkowej osłonki, żeby, żeby być wodoodporna, czyli mogę jeździć w, w deszczu i nie muszę się martwić, że mi wysiądzie, wysiądzie kamera, przestanie nagrywać albo coś się stanie. I właśnie dlatego wybrałem Ghosta. Miałem z nim też troszkę problemów na początku. Była akcja, że, że nie chciał automatycznie włączać następnej, następnego filmu, e, znaczy następnego pliku nie tworzył, tylko po prostu przestawał nagrywać. Trzeba było ręcznie go kliknąć, żeby, żeby kontynuował. Czyli po dwudziestu dwóch minutach nagrania przestawał.
No, no po, po update'cie firmware'u, w ogóle wymienili mi tą kamerę wtedy, te, te, też bardzo miło. Ale e, później jak dostałem nową, to też miała ten sam problem. Poczekałem, aż był, wyszedł nowy firmware. No i naprawili w tym nowym firmware'ze, także teraz generalnie nie narzekam na tą kamerę, chociaż parę razy mi się też zacięła. Ważne jest, zresztą Contour mi się też zacinał. E, tak to jest już z tymi kamerami, czasem jak źle zacznie plik gdzieś tam od jakiegoś dziwnego miejsca na karcie, to po prostu się zacina. Trzeba popatrzeć przez pierwsze parę sekund, sprawdzić, czy dalej nagrywa. A później to już idzie, nie? Ale, ale, jak, ale zwykle na początku, jak, jak coś się dzieje, to na początku przestaje nagrywać i jest skifa. Gdzie się pchasz? No, ale generalnie tak. Z drifta jestem bardzo zadowolony, nie muszę się przejmować, czy zamoknie, czy za-, nie zamoknie. Tak. A, a kamera, nie miałem skrupułów co do, co do kosztów kamery, bo mi się zwróciła, moja, mój Contour mi się zwrócił pięciokrotnie, jak miałem wypadek. Miałem wypadek, tylko dzięki tej kamerze odzyskałem jakiekolwiek pieniądze, a odzyskałem dużo pieniędzy, taka jest prawda. Dużo więcej niż, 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 <laughs> niż ten Contour był wart. Bez sensu się zatrzymałeś. Także no, jest to bardzo, bardzo pożyteczna rzecz, taka kamera. Poza faktem, że, że jest radocha, jak się później ponagrywa i powrzuca jakieś filmiki i, i ludzie to oglądają i, i, i komentują i dają, e, że tak powiem, łapki w górę, to, to, to jest to naprawdę coś, co poprawia bezpieczeństwo na drodze. Nie tylko ze względu na to, że masz dowód, jak coś się stanie, a jak tylko ludzie widzą, że są nagrywani, to im przychodzi ochota na świrowanie. Nie pyskują, nie, nie próbują cię zabić, nie próbują cię pobić, bo wiedzą, że, że wszystko jest nagrywane. Także jest to duży plus też z tego punktu, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.